W ramach kontynuacji modułu gospodarki magazynowej w poprzednim filmie omówiłem kartotekę towarową i kategorię. Dwa słowa na temat kodów kreskowych i kompletów handlowych. Bardzo wygodne opcje, które pozwalają sprzedawać ten sam towar pod innymi kodami, ewentualnie tworzyć komplety handlowe. W opcji kody kreskowe mogę nadawać różne kody kreskowe dla tego samego towaru. W tym wypadku dla towaru przed chwilą wprowadzonego do kartoteki T01 mam oznaczenie kodu kreskowego 13-cyfrowe, ilość jedna sztuka, mogę to oczywiście zmieniać. Mam opis tego kodu i mogę już taki kod stosować przy sprzedaży. W fakturze sprzedaży przykładowo zamiast T01 mogę wprowadzić kod kreskowy i program wie, że pod tym numerem kryje się towar 01, więc po kliknięciu dodaj pozycję program automatycznie zmienia ten kod na T01, uwzględniając to, że były dwie sztuki w ramach tego kodu kreskowego sprzedawane, więc przeliczona również zostaje cena. Wracając do kompletów handlowych, sytuacja jest dosyć podobna. Możemy utworzyć tutaj komplety towarowe, na przykład komplet złożony z T01 i T02, które wcześniej zostały wpisane w kartotece przy jednej sztuce T01 i dwóch sztuk T02 składających się na komplet o nazwie towar 0102. Przy wprowadzaniu takiego towaru na fakturze sprzedaży, towar, już go mam, T01, T02, po wpisaniu ilości i ceny program automatycznie przelicza ten komplet na towar 01 i towar 02. Tam była jedna sztuka i dwie sztuki. Cenę przelicza na towar T02, więc można tutaj sobie zmodyfikować, który towar w jakiej cenie jest sprzedawany. Na przykład ten w cenie 200, a ten w cenie 400.
I mamy już tak przygotowaną fakturę sprzedaży. W programie magazynowym, czy w module magazynowym mamy też funkcję WZ i PZ. To są te same funkcje, które wcześniej widzieliśmy w module sprzedaży. Tu też jest funkcja WZ, więc tutaj czy korzystamy z niej z poziomu modułu sprzedaży, czy z poziomu magazynowego, to jest to samo. I jest też przesunięcie magazynowe. Przesunięcia międzymagazynowe możemy tworzyć między magazynami. Jest tu też rodzaj przesunięcia i możemy przykładowo jedną sztukę T01 przesunąć do magazynu MK2. Jest podgląd przesunięcia jak zwykle. Kolejne to WZ-ki. Tutaj WZ-ki wprowadza się standardowo, tak jak pokazywałem w jednym z poprzednich filmów. To samo dotyczy PZ-ki. Jest możliwość wprowadzania towarów do wybranego magazynu. Jest też funkcja bilansu otwarcia, inwentaryzacji i korekt. Rodzaj takiego dokumentu określamy tutaj. Natomiast lista rodzajów jest w programie definiowalna w module magazyny. Mamy rodzaje przesunięć i tu mamy predefiniowane rodzaje tych przesunięć. Możemy dodawać nowe, na przykład przesunięcie międzymagazynowe. I w tym momencie możemy sobie z tych rodzajów tutaj korzystać. Bilans otwarcia służy oczywiście do wprowadzenia stanu początkowego magazynu, więc z kartoteki możemy wybierać wszystkie towary, które są zdefiniowane i kolejno określać dla nich, jaka jest ilość rzeczywista i koszt jednostkowy, który wynika ze średniej ceny zakupu. Do średniej ceny zakupu za chwilę przejdę. Możemy zobaczyć taką korektę. Możemy też zobaczyć zapisy księgowe dla tej korekty. Tak jak wspomniałem, przy zapisach księgowych program korzysta z kont zdefiniowanych w kartotece dla tego towaru, który jest umieszczony na tej korekcie.
Przechodząc do modułu, w module magazynowym do sekcji ceny i koszty, mamy tutaj możliwość definiowania cen zakupu, standardowych cen zakupu dla poszczególnych towarów. Mamy tu kartotekę towarową i dla każdego z nich możemy zdefiniować ceny zakupu. Mogą to być takie ceny zakupu, które później muszą być stosowane na zamówieniach i na fakturach, lub możemy w ustawieniach, o czym później powiem, definiować zakres, na ile może cena rzeczywista odbiegać od tej ceny zakupu z cennika. Więc to jest miejsce do wprowadzenia warunków zakupu, szczególnie cenników dla poszczególnych dostawców. Więc możemy tutaj łączyć każdy towar z dostawcą lub możemy również dla każdego towaru mieć kilku dostawców. W tym wypadku możemy dodać jeszcze przykładowego dostawcę ze ceną 130. Jednostka miary sztuka. I tutaj można też wpisać kod lub opis towaru definiowany przez dostawcę. Jest też tutaj w programie taka możliwość, że przy wprowadzaniu kolejnych faktur zakupu program automatycznie dopisuje tak wprowadzone warunki zakupu do tego cennika. Jednym z istotnych elementów gospodarki magazynowej jest funkcja średnich cen zakupu. Średnie ceny zakupu obliczane są przez program cały czas na bazie wprowadzonych dokumentów PZ i WZ, w szczególności na bazie dokumentów PZ. Dokumenty PZ, które wprowadzamy w programie, powodują na bieżąco obliczanie średniej ceny zakupu dla każdego towaru. Jest to średnia cena ważona. Tą cenę nie musimy wpisywać, ona tutaj jest wpisywana na bazie wprowadzanych dokumentów PZ czy faktur, bo z każdą fakturą towarową jest związany dokument PZ. I następuje tutaj automatyczne wyliczanie. Tu jest w zasadzie miejsce, gdzie można podglądać te średnie ceny zakupu, ale można również zmienić, jeżeli jest taka potrzeba. Na przykład, jeżeli przez pomyłkę wprowadziliśmy błędną fakturę zakupu, wtedy trzeba również tą cenę zakupu zmienić tutaj.
Jednym z elementów konfiguracji modułu gospodarki magazynowej jest konfiguracja samych magazynów. Można tu dopisywać kolejne magazyny. Właściwie ich ilość jest nieograniczona. I mamy również jednostki miary oraz funkcję odnawiania zapasów, czyli jest w programie taki raport, który pozwala raportować, które towary powinny zostać odnowione, ponieważ zeszły poniżej minimum określonego w tym miejscu. Tutaj mamy kilka takich raportów standardowych, które pozwalają podglądać zmiany magazynowe dla poszczególnych towarów. W pewnym okresie widzimy, czy były jakieś wprowadzane dokumenty typu PZ, przyjęcie towarów, przesunięcia magazynowe w zadanym okresie. Są też tutaj pokazywane WZ-ki, tak żeby było widać, w jaki sposób przebiegał od bilansu otwarcia ruch towarów na magazynie. I druga bardzo podobna opcja pokazująca szczegółowe stany magazynowe dla każdego towaru. Tym razem pokazywane jest, gdzie, w którym magazynie, jakie są stany towarowe, a dodatkowo jest pokazywane, ile jest towarów w trakcie produkcji, jaka ilość jest na stanie, czy są jakieś rezerwacje, czyli zamówienia na dany towar, czy są już jakieś zamówione po stronie zakupu. Te wszystkie informacje są razem zebrane dla każdego towaru. Kolejny ekran to jest wykaz stanów magazynowych. Tu widzimy podgląd dla wszystkich towarów sumarycznie, dla wszystkich magazynów bądź dla wybranych magazynów, podsumowania ilości towarów i kilka raportów związanych z gospodarką magazynową, pokazujących wartości zapasów, arkusze kontrolne, zestawienie wartości dostaw itd.